To jest, zobaczcie, słuchajcie, niesamowite, że jak się spojrzy na krzyż, to taką rzeczą, która mocno uderza, to jest to, że na krzyżu widzimy, jakby to powiedzieć, taką rzecz w Jezusie, która jest chyba najgłębsza w Nim, tak fizycznie najgłębsza, tak nawet fizjologicznie najgłębsza. Bo jak patrzymy na krzyż, to widzimy rozwalony bok i dostrzegamy w tym boku serce, odsłonięte serce. I to chyba nie przypadek, że w czerwcu modlimy się szczególnie, czy wzywamy miłosierdzia serca Bożego. Bo patrząc na krzyż, widzimy serce. Z jednej strony dostrzegamy organ ciała, a z drugiej strony dostrzegamy też to, co w Jezusie najgłębsze. I widzimy, że to serce Jezusa jest czymś, skąd wypływa Jego miłość i wypływa Jego bliskość. I to jest też więcej, że patrząc na krzyż, słuchajcie, i widząc Jego serce, to jest troszeczkę jakby tak, jakby nas Jezus chciał zaprosić do tego, co w Nim jest wewnątrz, do Jego świata, do Jego serca. I tak o tym, wiecie, mówię, bo tak zadałem sobie takie pytanie, jakby jeżeli Jezus nas naprawdę zaprasza do swojego świata, to co jest w tym świecie? Co się składa na świat Jezusa? I potem tak sobie skojarzyłem, że z tymi elementami, które się składają na świat Jezusa, mamy duży problem. I tak myślę nawet, i przepraszam za to słowo, że te elementy świata Jezusa są dla nas zupełnie nieseksowne. To jest zupełnie nieseksowne, co widzimy w świecie Jezusa. I teraz chodzi mi o trzy rzeczy konkretnie. Wiecie, bo jak patrzymy na Jezusa i szczególnie właśnie jak widzimy krzyż, to widzimy coś takiego, że słabość staje twarzą w twarz z przemocą i wygrywa. Słabość staje twarzą w twarz z przemocą i to słabość wygrywa. Czyli innymi słowy, przemoc nie jest w stanie zniszczyć słabości. No bo innymi słowy, Jezus umiera i zmartwychwstaje. Słabość pokonuje przemoc. Słabość okazuje się być silniejsza niż przemoc. I nasz problem polega na tym, że my tak sobie o tym myślimy. No fajnie, Jezus umarł, fajnie, zmartwychwstał. Jak fajnie, jak super, ale dlaczego przez słabość? A nie mógł inaczej? No nie mógł. Dlaczego akurat ta słabość? Dlaczego ta słabość?
I pamiętacie może taki moment, jak Jezus pyta apostołów, a za kogo mnie ludzie uważają? Piotr się wyrywa i mówi, a jesteś Mesjaszem. Jezus mówi mu, rewelacja, to ja ci powiem moją tajemnicę, idę do Jerozolimy, tam umrę i tam zmartwychwstanę. Piotr go bierze na stronę i mówi, sorry, ale to jest zły pomysł. Ja mam inny, może po mojemu spróbujmy. Zmartwychwstanę super, ale wiesz co, żadnego męczeństwa, żadnej śmierci. Słabość staje twarzą w twarz z przemocą i to słabość wygrywa. I wiecie, to jest trochę nasz problem. Nasz problem polega na tym, że nie za bardzo się umiemy zgodzić na słabość. I tak jak nawet budujemy relacje, nie? To ja mam takie wrażenie, że po tym się rozpoznaje relacje, które można nazwać dojrzałymi, że się ludzie nie boją stanąć naprzeciwko siebie i pokazać swoich słabości. Pokazać się w końcu bez makijażu, z niedopasowanym ubraniem, ale wygodnym. Tacy po prostu niedomyci, tacy brudni, tacy z głupimi tekstami, tacy normalni, tacy słabi. Bo jakby jak patrzymy na Jezusa i Jego świat, to w Jego świecie jest słabość. W Jego świecie jest słabość. Drugi element Jego świata to jest, wiecie, ta Jego niesamowita więź, w ogóle niesamowita więź między Nim a Ojcem. I trochę jak słyszeliśmy w Ewangelii, można nawet tak się pokusić o stwierdzenie, że jesteśmy takimi podglądaczami, że podglądamy Jego moment niesamowitej bliskości z Ojcem. I w centrum Jego relacji z Ojcem, Jego miłości jest słowo, z którym mamy gigantyczny problem. To jest słowo na literę P. Posłuszeństwo. Posłuszeństwo. Drugi element świata Jezusa, który jest dla nas zupełnie nieseksowny i z którym możemy mieć problem. Bo myślimy sobie fajnie, miłość z Bogiem, fajnie, fajnie, bliskość, wrażliwość, posłuszeństwo. Taki byłby fajny ten Jezus, gdyby się zbuntował, gdyby pokazał charakter Ojcu, gdyby zaczął walczyć o swoje, gdyby tak zaakcentował swoje chcenie, swoją tożsamość, gdyby się zbuntował przeciwko Ojcu. Wtedy to byłoby ciekawe.
Ale zobaczcie, że dokładnie to robi Jezus, ale w drugą stronę, bo On pokazuje swój charakter, dlatego właśnie, że nie daje się powalić pokusom walki o byle co. Bo walka o swoje to jest walka o byle co. Walka o to, żeby być znanym, to jest walka o byle co. Żeby się odróżniać, to jest walka o byle co. I On pokazuje charakter. Po drugie, On walczy o swoje, bo wie, że prawdziwe i jedyne szczęście, takie szczęście, które napełnia do końca, to jest właśnie w posłuszeństwu Ojcu. Że nie ma innego szczęścia, że gdzie indziej po tej drugiej stronie nie ma szczęścia. I On się dziwi, że my patrzymy na Niego i Go zachęcamy do tego, żeby był nieszczęśliwy. Bo On chce być szczęśliwy, a Jego szczęściem jest właśnie pełnić wolę Boga. Jego szczęściem, takim do końca, jest właśnie być posłusznym. To jest drugi element świata Jezusa, z którym możemy mieć czasami problem. Jego relacja z Ojcem i to, że jest posłuszny. Że dla Niego miłość oznacza właśnie posłuszeństwo. I trzeci element, z którym mamy problem, to jest to, że Jezus nas zaprasza do swojego świata i w tym świecie jest pełna akceptacja swojej własnej historii życia i swojej przeszłości. W świecie Jezusa jest pełna akceptacja Jego własnej historii życia i Jego własnej przeszłości. To, że wychował się w zdekompletowanej rodzinie, bo ojciec mu bardzo szybko umarł. Akceptacja tego, że wiedział, że ten, z kim mieszka jego mama, nie jest prawdziwym jego ojcem. Była pełna akceptacja. Mało tego, że ród, z którego pochodził, pokolenia wcześniejsze, to wcale nie były, mówiło się, że jest potomkiem Dawida i to jest prawda. Ale jak prześledzimy biografię Jezusa, które są zapisane w Ewangeliach, to zobaczymy, że są to historie grzechu, historie słabości. I w Jezusie jest pełna akceptacja tego, że się urodził w rodzie takim, jaki On był, realistycznym. I wiecie, my możemy mieć z tym problem, bo jesteśmy jeszcze w stanie zaakceptować, że Jezus to jest Bóg i człowiek. Ale bardzo często, kiedy myślimy sobie o tym, że On jest człowiekiem, to bardziej myślimy, że On jest takim nadczłowiekiem. Takim trochę upgrade'em człowieka, takim lepszym. Albo takim półczłowiekiem, to znaczy, że nie ma w nim tego wszystkiego, czego w nas samych nie lubimy.
A Jezus jest naprawdę człowiekiem do końca. Do końca. Syn Boży stał się człowiekiem po co? Po to, żebyśmy my mogli stać się dziećmi Bożymi. I my to pewnie już nieraz słyszeliśmy. I myślimy może nawet o tym, że jesteśmy dziećmi Bożymi. I może nawet jestem tym dzieckiem Bożym, ale moja nadwaga już nie. Ja jestem może dzieckiem Bożym, ale moje oblane egzaminy to już nie są. Moje problemy z czystością to już nie są. Moje wątpliwości w wierze to już nie są. Poza tym wszystkim, to tak, to jestem dzieckiem Bożym. Jezus jest człowiekiem do końca. Jezus jest człowiekiem do końca. I w nim jest pełna akceptacja całej swojej historii życia. Do tego stopnia, to słuchajcie, to jest w ogóle przewrotowe, co chcę powiedzieć. Do tego stopnia, żebyśmy myśląc o Bogu, myśleli tak naprawdę o człowieku. Bo myślimy Jezusa, myślimy o Jezusie, myślimy o Bogu, a to się okazuje, że myślimy o człowieku. Po to, żebyśmy myśląc o człowieku, myśleli też o Bogu. Czyli myśląc o Jezusie, myślimy o Bogu, a w ten sposób myślimy też o człowieku po to, żebyśmy myśląc o człowieku, nas, o nas samych, mogli też myśleć o Bogu. Bóg stał się człowiekiem po to, żeby ludzie mogli stać się dziećmi Bożymi. Więc i z tym jest problem. To jest takie nieseksowne, bo tak by się chciało zostawić wszystko to w nas, co jest słabe, bo mamy wrażenie, że Bóg to jest ideał. Jeżeli jesteśmy powołani do tego, żeby żyć z Bogiem, to tylko to w nas to jest idealne, a to w nas to jest słabe już nie. A to się okazuje, że w Jezusie jest pełna akceptacja dla wszystkiego. I że wszystko, cały człowiek jest powołany do tego, żeby być w bliskości z Bogiem. I z tym możemy mieć problem, nie? Z tym Jezusem, który nie odrzuca swojej przeszłości. Możemy mieć problem z Jezusem, który jest posłuszny. Możemy mieć problem z Jezusem, który jest słaby. Ale potem, jeżeli Go poznamy, jeżeli tak pójdziemy za Nim, odważymy się pójść za Nim, to okazuje się, że taki właśnie Jezus, ten posłuszny, słaby, nie odrzucający przeszłości, to jest Jezus, który się niesamowicie cieszy swoim życiem.
Że to jest ktoś, kto się cieszy swoim życiem. Że to jest ktoś, kto jest do końca wolny. Posłuszny, ale wolny. Że to jest ktoś, kto zwycięża przemoc. Którego przemoc nie jest w stanie pokonać. I myślę, i to bym chciał, żeby było takie pytanie, z którym zostaniemy. Czy chcesz za takim Jezusem pójść? Czy chcesz za takim Jezusem pójść?